Witajcie, moi kochani. Jest źle, jest źle. Ból mam niesamowity. Jestem w stanie nie funkcjonować kompletnie. Boli mnie cały lewy bok, całe plecy, cały pośladek nawet i już zaczynam chodzić krzywo i zaczyna mnie boleć pachwina. E, wczoraj byłam na konsultacji u fizjoterapeuty. On mnie tylko dotknął, a ja się darłam w niebo głosy. Nie wiem, co będzie. Dzisiaj po prostu postaram się nagrać trzy filmy dla Was. Postaram się nagrać wyniki rozdania i na chwilę obecną będzie tyle moich filmów, bo ja nie jestem w stanie siedzieć, stać, leżeć. Tak. A dzisiaj idę na szesnastą do fizjoterapeuty prywatnie u nas do pana na deptaku i zobaczymy, co on mi zrobi. Ale uprzedzał mnie, że przez pierwsze dwa dni to będę miała ból niesamowity. Zresztą on mnie wczoraj podotykał i jak wróciłam do domu, już tak mówię, to przejdę się piechotą do domu, już nie, nie dzwoniłam po męża. I jak doszłam do domu i tak tu zaszłam do siostry, bo miała pączki. Zaproponowała, że jak mam ochotę, to żebym podeszła, to mi ktoś tam zniesie pączusie, bo robiła sama, więc z chęcią zaszłam po pączusie, bo po prostu tak nam się chciało, mi się chciało pączusia. Więc tak, moja siostra bardzo dobre pączusie robi. I przeszłam się do paczkomatu i tam leży moja kurtka. Jeszcze nie otwarta, jeszcze nic nie patrzyłam. Więc tak, dzisiaj macie y, haul z Lidla. Y, co jeszcze? Tą moją kurtkę, rozdanie i jeszcze jedna paczka. No dobra. Pierwszą rzeczą to wzięliśmy ziemniaki na targu. trzy kilo Bella Rosa i pomidorki. Nie było niestety u tej babci, co Marta mówi w biegu u babci, już nie było tych z pola, więc ja dzisiaj wzięłam sobie takie malinowe. I oczywiście będę tak odkładać, bo jak ja nie postawię tych zakupów na podłodze. Yy, rzodkiewka z Lidla, por z Lidla, bananka były po pięć złotych. To wzięliśmy Krystianowi taką. Taka śmieszna. Zobaczymy, czy mu się będzie podobała, bo jak w sumie nie, no to pójdę, oddam. Albo Wojtkowi zostawię w sumie.
Jakieś kulki dla Krystiana i marcheweczka. Co ja tu dalej mam? Wojtuś tam poszedł spać. Eee, serek wiejski. Już przypomniało mi się. Serek wiejski. Majonez z firmy Kania. Dzisiaj to chyba nawet się nie pośmieję do Was, bo po prostu mój, moje plecy... O matko. Nie, naprawdę y, wrogowi nie życzę takiego bólu. Niesamowicie mnie boli. Y, trzy pilusie. Waniliowy, truskawkowy, malinowy. Nawet jeszcze kawy nie mam. Nie mam siły robić. Taka babeczka waniliowa była pięćdziesiąt procent taniej, ale w sumie nie wiem jaka cena jest, bo jest tylko końcówka osiemdziesiąt cztery. Tyle Wam powiem. Ciasteczka, bo już moim się chłopakom skończyły. Dzisiaj wzięłam z morelą. Takie jakieś kruche kakaowe. I pierniczki z nadzieniem owocowym. Bardzo pyszne, powiem Wam, że ostatnio otworzyliśmy i super pierniczki. Było w jakiejś promocji po dwa, nie wiem, za kilogram, więc wzięliśmy ćwiartki z kurczaka. Na pół kuchni dostawię to zakupy. Miód wzięliśmy, był tańszy. Mam nadzieję, że był tańszy. Nie patrzyłam w sumie w aplikacji, jak tam wyszło. Miał chyba kosztować szesnaście złotych. Jedne parówki nam się trafiły z pomarańczową naklejką i też czterdzieści dziewięć, coś mi środki ucinało. Ale do dziesiątego, więc pewnie zjemy. Jakaś taka dla mnie nowość. Jogurty. Dobre na drogę. Jogurt o smaku morelowym i truskawkowym. cztery godziny poza lodówką. To tak pomyślałam sobie, może Krystian będzie chciał do szkoły wziąć. Yy, skład jak skład. Co będziemy czytać? Wszystko nie musi być zdrowe.
Ym, wędlina to był nasz docelowy zakup, czyli polędwica sopocka. Co my tu jeszcze mamy? Jakaś mega paka. Pierś wędzona z indyka. Salami dojrzewające. Mielonka tyrolska. Ser Gouda. Dwa mleka. I na końcu, bo chyba nie pokazywałam, olej wzięliśmy rzepakowy i pieluchy. Ostatnio dałam dużą pakę pieluch, skończyła się. Od Marty w biegu odebrałam majtochy. Dla Wojtka też się skończyły. Tak, i trzeba było jechać po pieluchy. No właśnie. Tak, zaraz, yy, zaraz. Zaraz sobie chyba zrobię kawę. Ogarnę to. Słyszę, że Wojtek jeszcze tam dyskutuje. I może przy następnym wejściu. Bo to chyba będą takie krótkie filmy. Nie wiem, chyba że je połączę. Wszystko wyjdzie. W ogóle nie wiem, czy ja się z wami witałam. Więc wiecie co? <clears throat> Tak, zadzwoniłam do szpitala i się chciałam umówić do neurologa. I mam na trzydziestego pierwszego grudnia, czyli w Sylwester. Tak, super! Tak, po prostu cieszę się. Dobrze, teraz mam w październiku. Też czekałam dwa miesiące. No tak się po prostu u nas umawiać, ale nic. Może do tego filmu coś jeszcze Wam dogram. Chciałabym oddzielnie płaszczyk zrobić i rozdanie, więc raczej nie będzie tego łączone. Może po prostu y, nagram u pana na rehabilitacji, albo po wyjściu nagram Wam moje przeżycia. Tak, o. Dobra, więc się nie, kon- nie kończę, nie żegnam, zobaczymy później. Witajcie w kolejnym dniu. Kawusia, jest łyczek. Będzie ciąg dalszy jednego z filmów, które montować mam zamiar dzisiaj dla Was. Jak widzicie, mam bardzo twarzową fryzurę, czepek, ręcznik.
Gdyż, ponieważ mam, yy, co? Yy, nie boli mnie już na tyle kręgosłup i plecy i pośladki. Więc postanowiłam dzisiaj umyć głowę, więc oczywiście zaczynamy od olejowania włosów. Dzisiaj mam, co ja dzisiaj mam? Yy, jakiegoś śmierdziucha mam na głowę. Nieważne. Kompletnie nieważne. Bo zobaczymy, czy się sprawdzi ten śmierdziuch na głowę, to Wam wtedy pokażę. A jeszcze co to za śmierdziuch nie wiecie, bo nie widzieliście mojego haulu z drogerii jednej. Tak. Yy, ogólnie tak, początek był co? Haul z Lidla. Ale chyba kurna, nie wiem, czy ja mam takie cienie pod oczami, czy ja jakaś niedomyta. W sumie nie. Nie było żadnej dzisiaj jeszcze pielęgnacji. Nawet nie wiem, czy zęby umyłam. Jest godzina prawie dwunasta, a ja się zastanawiam, czy ja zęby myłam. Wstałam, ubrałam się, zjadłam śniadanie. Ale czy ja zęby myłam? Boże, nie pamiętam. Wiecie, że naprawdę nie pamiętam? Nie jestem pewna. Ładne rzeczy, ładne dzisiaj po prostu rzeczy, ale to jest wina pogody. Jak wczoraj u nas było piękne słoneczko, tak dzisiaj wstałam i było deszczowo, ciemno i w ogóle y, mam wrażenie, że o tutaj mnie coś tli, tli, nie wiem, męczy. W ogóle jakieś takie czułko mam gorące. Wojtuś śpi, jak widać. Mąż jest na urlopie, więc zamknęłam go w pokoju i mówię do niego, tylko siedź grzecznie. Nie wiem, po co to powiedziałam. Tak jak do Krystiana mówię siedź grzecznie. I do męża mówię siedź grzecznie. Yy... Czuję się w miarę okej. Yy, będę zaraz jeszcze jeden film nagrywać dla Was, ale to nie będę mówić teraz jaki. Bo kompletnie nie wiem, jak to, jak to będę puszczała, jak to będzie wszystko leciało i w ogóle dzisiaj jakaś jestem przymulona. Ale za to Krystian przyniósł yy, śliwki ze szkoły. Nie licząc, że jedną wyrzuciłam, już spleśniała. Jest dzisiaj kompocik. Krystian na niego czekał cały tydzień. Wierzył w to, że yy, w środę przyniesie śliwki. Pani mu pozwoliła wziąć dwa opakowania śliweczek. I mówi, zrobisz mi na jutro kompot? Mówię, zrobię. Mam jabłuszka, ty przyniosłeś śliwki, no to tylko kompocik. Dla Krystianka już czeka kompocik, studzi się. Zaraz zresztą niedługo będzie wracał ze szkoły. I tak, wczoraj byłam na rehabilitacji. <clears throat> U nas y, prywatnie w Łęcznej. Byłam na rehabilitacji u pana Mariusza. Nie będę mówić teraz nazwiska, bo nie jestem pewna, czy dobrze pamiętam. Nie chcę przekręcać.
I co miałam? Miałam prądy. Nie, w ogóle weszłam oczywiście. Wahałam się, czy iść, czy na pewno y, ten, który ból mi ustał, czy jestem chętna na następny ból. Ale myślę, dobra, umówiłam się z facetem, mówię, przyjdę. Poszłam, uzupełniałam dokumenty w związku z koronawirusem. Wszystkie podałam swoje dane, wszystkie informacje podałam. Łyka kawy. No i tam zaraz mnie pan zaprosił. Yy, troszkę tam ludzi było, nie za dużo, bo to jednak rehabilitacja prywatna, on tam tylko parę godzin dziennie przyjmuje. I miałam prądy. Takie dwie naklejeczki mi nakleił na, z tyłu tutaj na, nie wiem, krzyż, tutaj jak, nie wiem, korzonki. I tak o się wyginałam, tak wiecie, już te plecy to prawie w, złożyłam je w pół. No, w końcu się przyzwyczaiłam, okej, w miarę nie bolało. Przychodzi pan i jak? No nie, w porządku. No to mi podkręcił. Yy, więc czułam takie, jakby mi coś tam o tak ściskało, łapało. Drugim y, serią prądów bo było coś w stylu, że tak jakby mi ktoś igłę wbijał w kręgosłup, tak mi, tak wiecie, nie wiem czy wiecie. Ale im dłużej to trwało, tym powiedzmy, że mogłam się przyzwyczaić do tego dziwnego bólu, dziwnego uczucia. Tak. Muszę się kawy napić, bo jestem po prostu taka... No. W ogóle zaraz głowę muszę umyć. I, i, i na końcu miałam coś w stylu masażu. Przyniósł pan takie dziwne urządzenie. Wyglądało trochę jak... Hmm, do czego wam to porównać? Takie o, jak żelazko trzymamy i taki bolec był z zaokrągloną końcówką. I to takie było ubijanie, takie e, więc po moich plecach było ubijanie. I tak ubija, a ja ała, ała, o matko, o Boże. Zaraz zaczęłam się śmiać, to ten pyta się mnie, no to ała, czy to, czy się śmieje? Mówię, nie wiem sama. Yy, było Matko Boże.
Wiem, że nie powinno się mówić, ale tak po prostu. No to się też śmiał, to matka czy Bóg? Mówię jedno i drugie. Taki ból. <clears throat> A w pewnym momencie to było, o jak mi dobrze. Tak mi pan może robić. A te dziewczyny, co tam siedziały, to myślałam, że spadną z tych leżanek ze śmiechu, jak ja mu to powiedziałam. No tak, zaraz sobie pomyślał, że co ja tu robię. Po prostu tak się ośmiałam w pewnym momencie, mówię, bo tak mi było dobrze. Trafił w takie fajne miejsce, że po prostu było mi przyjemnie. I mogłabym po prostu tak leżeć i mogłabym być tak masowana. I oczywiście zjechał na pośladki. A tam taki ból niesamowity. Ja mówię, że tam strasznie boli. A on mówi, no, bo kręgosłup boli. Kręgosłup nie boli, tylko bolą pośladki od kręgosłupa. Coś, coś w tym stylu. Coś ten deseń. I po prostu do dziś czuję te pośladki. Tak. I pytam się pana, a jak pan tak ubija, to chociaż ten celulit i ten tłuszcz z tych pośladków zniknie? Mówi, tak, znika. Mówię, tak? Mówię, naprawdę? Mówię, schudniemy tam? Mówi, tak. Mówię, dobra, to pan jedzie. <laughs> Jak mam tam schudnąć, to pan tam ciśnie. Tak, i się pośmialiśmy, dziewczyny się tam pośmiały ze mnie. Długo to nie trwało, chociaż dla mnie to trwało wieczność, ale to dosłownie, nie wiem, z pięć minut tam telepał moje plecy, moje tutaj ramionka i pośladki. I, i, i co? I wstałam po prostu tak momentami, byłam tak zgrzana, tak po prostu zestresowana tym wszystkim, ale czuję się lepiej. Jest mi w miarę ok, ból mi tak nie doskwiera, patrzę, bo zaraz powinnam kończyć, bo to choćby nie było za długie mojej gadaniny, a nie pamiętam, ile tego haulu było. Taki biznes kosztował mnie trzydzieści złotych, więc taka przyjemność w sumie, trzydzieści złotych, co to jest? No i tak, dzisiaj idę na kolejną serię o godzinie szesnastej. Chciałabym jeszcze wyjść wcześniej, a to musiałabym wyjść o piętnastej. Hmm. To nie. Może po. Bo chciałam pójść do Rossmanna, coś zobaczyć. No dobra, kochani, kończę, bo muszę jeszcze ten film dla Was nagrać. Muszę. Nie to, że muszę, ja chcę. Tak. Mam w planach nagrać dzisiaj kuchenną sprawę. Więc tak, kończę. Do zobaczenia na następnym filmie. Buziaczki, pa!